Nasi absolwenci nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Otrzymują w ramach pierwszej pracy wyższe zarobki niż przeciętny absolwent innej uczelni. Wydaje mi się, że uczelnia jako cała jest pewną forpocztą nawet tym, co w powszechnym rozumieniu nazwiemy oszczędzaniem albo skutecznym, efektywnym zagospodarowaniem zasobów, tak to nazwijmy. Przede wszystkim prowadzimy badania, które stanowią wyznacznik pewnych trendów. Proszę sobie wyobrazić, że prowadzimy badania związane z marnotrawstwem żywności. Mówimy, ile tej żywności się marnotrawi, ale też co zrobić, żeby tej żywności mniej marnotrawić. Prowadzimy badania związane z produkcją, wykorzystaniem biogazu. Mamy eksperymentalną biogazownię i to nie są badania stricte naukowe, ale także one mają charakter bardzo silnie aplikacyjny. Czyli dajemy wskazówki, rekomendacje do tego, jak dany problem rozwiązywać, jak dane zagadnienie adresować. A jednocześnie jesteśmy tymi, którzy faktycznie oszczędzają, bo na uczelni przeprowadzono termomodernizację wszystkich budynków. Wdrożono program oszczędności energii. Nie bez znaczenia jest świadomość wszystkich pracowników i studentów do tego, żeby z jednej strony oszczędzać, ale z drugiej strony, żeby myśleć o powtórnym wykorzystaniu. Więc zbieramy makulaturę, zbieramy wszystko to, co chociażby w naszych gospodarstwach jest produkowane jako biomasa i zastanawiamy się, jak to wykorzystać, żeby ponownie nadać temu wartość. Pewien obieg zamknięty w gospodarce to już nie hasło, a konieczność i z tym będziemy żyli w kolejnych latach. Na SGGW z jednej strony dostarczamy wiedzę, tworzymy tą wiedzę, tworzymy rozwiązania, a z drugiej strony staramy się je wdrażać, przy okazji jak najszerzej edukując, aby ta świadomość była jak największa. Jeśli chodzi o Instytut Ekonomii i Finansów, zrównoważony rozwój mamy wpisany w naszą strategię. Mówimy, że zajmujemy się nim, badamy zrównoważony rozwój i w wielu przedmiotach czy w wielu programach kształcenia, które oferujemy, de facto które oferują inne wydziały, ale na zajęcia, które prowadzą nasi pracownicy, zawsze przejawia się aspekt związany ze zrównoważonym rozwojem, w tym ze społeczną odpowiedzialnością biznesu, z różnymi aspektami, które z niej wynikają. Bo z jednej strony to są kwestie środowiskowe, z drugiej to są kwestie społeczne, ale także ekonomiczne. Podam przykład. Prowadzę przedmiot dla kierunku logistyka, biogospodarka i tam z punktem odniesienia jest właśnie mówienie o tym, czym jest zrównoważony rozwój, jak logistycy wpisują się w ten zrównoważony rozwój, jakie praktyczne odniesienia ma ta koncepcja w takim codziennym funkcjonowaniu biznesu, jakim jest biznes logistyczny i tworzenie łańcucha logistycznego. Co robią studenci na zaliczenie? Studenci na zaliczenie identyfikują właśnie przykłady gospodarki obiegu zamkniętego i mówią, jak wygląda łańcuch logistyczny w tym zakresie. Na przykład w ubiegłym roku bardzo ciekawa praca powstała, która mówiła o tym, że wszystkie fusy z kawy nie są już wyrzucane na pole jako nawóz. Wiemy, że jest to olbrzymia skala surowca wtórnego, tak to nazwijmy, który dawniej był śmieciem, dzisiaj jest pełnowartościowym surowcem. I studenci, o czym ja nie wiedziałem wcześniej, pokazali, że w Australii, w Nowej Zelandii fusy z kawy wykorzystywane są do tego, żeby tworzyć tekstylia, które charakteryzują się wyjątkowymi zdolnościami absorpcji, jeśli chodzi o zapachy. I narodowa drużyna rugby bodajże w Nowej Zelandii ma właśnie takiego rodzaju ubrania, a studenci pokazali, jak łańcuch logistyczny produkcji takich ubrań wygląda. A więc staramy się nie tylko o tym mówić, ale pokazywać praktyczne rozwiązania. A w momencie, kiedy się uda zainteresować studentów, no to wtedy my się także uczymy i od nich. Zacznę od tego, że SGGW to marka. Nad tą markę pracowaliśmy bardzo długo. 70 lat w obszarze ekonomii i finansów. Dzisiaj ta marka to rozpoznawalny znak przede wszystkim w rankingach.
Wydział Ekonomiczny prowadzący takie kierunki jak ekonomia, jak finanse i rachunkowość, jak turystyka i rekreacja, bardzo dobrze plasuje się w różnego rodzaju rankingach. Uzyskał pozytywne akceptacje Komisji Akredytacyjnej, która potwierdziła to, że program kształcenia jest nowoczesny, jest ciekawie przygotowany na potrzeby wyzwań, jakie stawia dzisiejsza gospodarka. A jednocześnie mam tą satysfakcję, że jak jestem na różnego rodzaju spotkaniach, zawsze gdzieś pojawia się informacja, że w danym zespole, w danym miejscu albo osobiście spotykam naszych absolwentów, którzy bardzo dobrze odbierani są przez pracodawców, którzy potrafią odnaleźć się na rynku, którzy mają nowoczesną, adekwatną do potrzeb wiedzę i dzięki temu nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Badania, które prowadzi Ministerstwo Edukacji w ramach takiego systemu ELA pokazuje, że nasi absolwenci nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Otrzymują w ramach pierwszej pracy wyższe zarobki niż przeciętny absolwent innej uczelni. Już samo to o tym świadczy. A z drugiej strony jesteśmy uczelnią, która ma jeden spójny kampus, który oferuje bardzo wiele udogodnień. Jesteśmy uczelnią przyjazną studentom, o czym świadczą także nagrody w tym zakresie. Dzięki temu studiowanie na SGGW jest przyjemnością dającą nie tylko wiedzę, ale umożliwiającą ogólny rozwój i takie dobre wejście do dorosłego zawodowego życia.